Dołączyłem do grona turystów obserwujących zegar na fasadzie ratusza w Ołomuńcu. W każdym szanującym się mieście taka instalacja musiała być zamontowana, żeby jakby podkreślić prestiż miasta. Coś takiego jak kosmodrom, nie wiem, statek kosmiczny, no to była wtedy technologia w średniowieczu e, bardzo zaawansowana. Te freski to mnie zastanawiają, bo tam tak jakby są takie troszeczkę socjalistyczne, znaczy freski to mozaika. Wskaźniki, jakieś te znaki zodiaku, wszelkie dane można wyczytać z tego zegara, tylko trzeba się na tym znać. Facet w kapeluszu, facet z telefonem komórkowym. Jakieś cechy rzemieślnicze prawdopodobnie symbolizują wszystko to. Ciekawe, czy ten kogut złoty zrobi. No i ogólny rzut oka na yy, duży rynek w Ołomuńcu, ratusz. No i tutaj tak, tak jak mówiłem, no jest codzienny spektakl o dwunastej zero zero. Znaczy ja wiem, że aż tak to jest ciekawe. Jakieś jaszczury wypluwają z siebie wodę. Tak to wygląda z daleka. Chyba koniec. Nie, jeszcze działa, jeszcze. Jest już pięć, sześć po, sześć po. Jeszcze gra. Ciekawe ile, z dziesięć minut? Tu mamy makieta, mosiężna makieta miasta. Znajdujemy się dokładnie tu. A, aha. Tutaj dokładnie się znajdujemy. To jest ta kolumna. Chyba koniec przedstawienia, czyli siedem minut wszystko trwało. A mój apartament był tu, dokładnie tu. Ten budynek tutaj to podwóreczko. Czyli po, jakby na łączeniu tych dwóch placów. Muzeum Namiestnik Republiki. Tu jest bardzo fajny pub w tym budynku, polecam.
Interesują mnie takie mosiężne te sztabki montowane w bruk. Nie wiem, co one symbolizują. Będę to sprawdzał. Takie coś dziwne. Fasada ratusza renesansowa. No, bruk, jakość bruku pozostawia wiele do życzenia. Do poprawki jest nawierzchnia. Jeszcze tutaj wam pokażę gotycki wykusz. Jakiś kozły. No ale misterna produkcja. E, tu też fajny portyk stary. I kamienica pod psem. Jakiś Bernardyn czy inny labrador pod Labradorem, tysiąc dziewięćset siódmy rok. Takie fajne zaułki. Też baroko, barokowy hełm jakiegoś kościoła. I szczupak. Kamienica pod szczupakiem. No to jest ten drugi rynek. I przesmyk, o którym mówiłem chwilę temu. Jakiś targ wyrobów ludowych. Idę zobaczyć, co to są za wyroby ludowe. No chciałem porobić filmiki, no ale yy, nie, nie uzyskałem zgody. Niestety. No i stoi skład w Bohumilu. Dwa wagony. Lokomotywy nie widać, opóźnienie. Na razie sześćdziesiąt minut. Więc trzy piwa sobie kupiłem. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. No, tu się dowiedziałem od polskiej obsługi, że za chwilę podłączą tą lokomotywę i pojedziemy. O, tam jakiś jeszcze jeden wagon do przestawienia jest. Tu nasz skład stoi bez lokomotywy, dwa wagony. No tak to wygląda. No jest, jest, jest nowa lokomotywa chyba, mam nadzieję. Zobaczymy.